Siema, tu Penchard, witam Was w kolejnym odcinku serii Bez Gry Wstępnej i dziś bierzemy się za kolejnego hiciera, kolejną świetną mordoklepę, kolejnego zawodowego łamacza joysticków, za kolejną grę idealną, chciałoby się rzec. Tyle, że wiadomo, że nie. I to bezdyskusyjnie, bo dziś pogramy, chociaż powinienem raczej powiedzieć, pomęczymy się chwil kilka przy znanej chyba wszystkim grze pod tytułem Shaq Fu. I to znanej raczej z tego, że była, jak sam tytuł wskazuje, fu. Ja wiem, na pewno znajdzie się ktoś, kto się z tym nie zgodzi. Jakiś obrońca, jakiś adwokat diabła, który będzie twierdził, że gra jest naprawdę bardzo dobra. No ale niestety fakty są takie, że gra jest po prostu... No a z tym kłócić się nie zamierzam. Gotowi? A więc zaczynajmy. To witam w tej pięknej, cudownej, wspaniałej grze Shaq Fu. Na początek miałem to, czego nie widzieliście, miałem fajny problem. Otóż, gdy mam podpięty joystick w port joysticka w Amidze 1200, bo gramy na Amidze 1200 wersję AGA, tak a propos, no to gra nie działa. Obsługuje się myszką. Musiałem przełączyć joystick w port myszki, żeby móc w ogóle uruchamiać opcje. Majstersztyk. Dobra, słuchajcie, to coś wydało Delphine Software. Delphine Software to stworzyło Delphine Software, o co tu chodzi? Normal dam na easy, może jakoś przejdę. Delphine Software to coś stworzyło. Audio on, audio on. Control one button, two button. Dobra, two button. I teraz tak, gra pierwotnie miała być koszykówką, no bo mam tutaj Shaquille'a O'Neala, prawda? Ale nie wyszło, stwierdzili, że zrobią bijatykę. A Shaq podobno był fanem Mortal Kombat i stwierdził, że zrobią sobie grę jednak karate, a nie koszykówkę. No i dobra, hej, poszło, nie? Poszło w sumie nijak. Także to wyczytałem w Wikipedii, że tak właśnie było. Kolejna rzecz, no jako że Delphine Software, no to wiadomo, to jakby flashback, co nie? To wiadomo. A jako że flashback, no to stwierdzili, że popiszą się tym, co potrafią najlepiej, czyli ruchem postaci, animacją postaci. No i stworzyli grę, w której animacja postaci jest piękna i nic poza tym. To chyba wszyscy dobrze wiedzą, gra to jest kaszana. Wybrałem ją tutaj dlatego, że <laughs> wychodzi na to, że jest kaszanowata i dlatego ją wybrałem. Po części jest to racja, po części jest to racja, ale ja po prostu pomyślałem, że kiedyś nie daję rady, nie dawałem rady, to dziś może dam radę i pogram. I taki jest ogólny zamysł tej serii, i tego odcinka, i wyboru tej gry też. Zobaczę. Ogólnie gra nosi miano najgorszej gry stworzonej na świecie, nie wiem, najgorszej gry nosi miano. Oczywiście troszeczkę bezpodstawnie dziś, bo jest wiele innych szmatławych gier, które są gorsze niż to coś, nie? Ale to jest skopane na maksa. Miało potencjał, Miało wielki potencjał, miało... O, jest mapa, zapomniałem, że Firę trzeba wcisnąć. Miało potencjał. No i co? I spieprzyli to, co nie? I spieprzyli. Idę do dżungli. Spieprzyli to totalnie. Zaraz wam pokażę. Znaczy, każdy, kto grał w tę grę, to wie, czemu tak jest. Tak a propos, obczajcie temat, nie? Shaq Fu. Ogólnie można zrobić tak, że teraz każdą grę karate można z dopiskiem Fu zrobić. W sensie jest Shaq Fu, jest, nie wiem, Wiz Fu, można zrobić grę karate z Wizem, można zrobić, nie wiem, Cool Spot Fu. Nie, rozumiecie? Bardzo fajne rzeczy, nie? Takie przód, dół, przód. Oje, Flaming Kick! O nie, dupa. Dół, przód. Gdzie się zamieniasz w coś? Przestań. Dobra, nie czaję. No, można zrobić każdą grę karate, nie? W ten sposób. Tylko fu dodać. Ojej, rzuciłem ją jak należy. Nie wiem, coś tu jest jakiś jeszcze cios masz jeden? Unik jakiś zrobił. Ptakiem. Ptakiem, we mnie ptakiem. To jest jakaś osłona chyba, tak? I zobaczcie to, co tu się dzieje. Nie jestem w stanie w ogóle cokolwiek... W dupę z tego palca wsadzać, głupi ośle. Cokolwiek jej zrobić. Nie jestem w stanie ją pocelować, już nie mówię o tym, że nie jestem w stanie do skoku ją trzasnąć. Tak świetna jest to gra i nie, sorry, ale to się gówno po latach nie zmieniło w ogóle. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Ta gra wtedy, gdy wyszła, zasługiwała na miano najgorszej gry stworzonej, najgorszej gry, jaka istnieje, tak? Bo no, ja wiem, że były inne. No i co? I pokona mnie. No to, i ta gra ma to do siebie, że w szoku jestem, you win. Shaq się rusza, jakby miał hemoroidy. No, jakby miał ten syndrom tych tuptających nóg, czy jak to się tam nazywa. No nie wiem, ale mogli naprawdę zrobić to fajnie, a zrobili kaszanę. Totalną kaszanę zrobili. Przód, tu, przód. Przód, tu, przód. Jakiś flaming kick, coś tam, przód, tu, przód. No jest, to jest, i to jest ten cios, który jest taki super niby. No i ta kula jakaś wychodzi, ja nie wiem. Co to jest za kula? To jest... Co to jest? Ja nie pamiętam, co to jest. No naprawdę nie pamiętam. No weź ją uderz! Ty głupi jeden ośle. Tak, w laleczkę voodoo. Ja nie wiem. Najlepszą taktyką jest po prostu lanie, stanie na pałę. Bo w tą stronę nic nie robi i za głupi jest, żeby coś zrobić. Za głupi jest, żeby uderzyć ją jak chcę ją... O co tu chodzi? No biją! Boże drogi, o co ci biega? Jak daję na dół, to robię jakąś kuleczkę. Aha, tak jest cios jakiś, dobra. Kuleczkę. Kuleczkę, to jest tajny cios. Tajny cios Shaka. Kulka, co nic nie robi. To się tak nazywa, powinno się tak nazywać w instrukcji. Kulkę robię, co nic nie robi.
Bo lubię robić kulki, co nic nie robią. To jest sens mojego bytu, mojego życia. Trenowałem całe życie tajną technikę robienia kulek, co nic nie robią. I w ten sposób pokonałem masę przeciwników, blokując ryjem. Mordą w sensie, nie ryjem. Ryj umie blokować, bo ten to nie umie. Baran, no baranie bez szkoły. Przepraszam, wygrałem. Przepraszam, poprawiam się, wygrałem. Chciałem powiedzieć baranie bez szkoły, ale jak widać wygrałem. To dobrze. O, główka boli, cycki opadły. A to Peszek, piesek Leszek. I will let you pass. Pewnie, że let me pass. A co myślałeś, że co? Że nie? <laughs> O, ci let me, let me. A tu jest jakiś namiot. Do namiotu mogę? Jasko Mines. To nie namiot, to kopalnia. To nie namiot. Co ja gadam? <laughs> Do namiotu. O, jest... Co to jest? Diesel. Vin Diesel? Szybki, wściekły? To pan? To ty? Jak wygląda grafika w kopalni? Ogólnie trzeba to tej grze oddać. Graficznie jest spoko. Dobra, cofam co powiedziałem. Nie jest. Jest beznadziejna. Znowu kuleczkę zrobiłem. Zapomniałem, że tu się nie robi. Ale czemu nie chcesz? Wytłumacz mi, czemu nie chcesz, ośle patentowany, uderzać w dół z nogą, z czymś tam. Co ty masz w ogóle? Ja mam wrażenie, że ciosy zmieniają się w trakcie gry same tako. Bo się zmieniają. Nie wiesz, o co chodzi? To dobrze. O, i mam szansę. Cicho, podciąłem go. Chyba go skatuję w ten sposób, jak mi się uda. Fury! Tyson Fury. Czy to jest jakieś karate? Coś, co on ma? Dobra, ej, to jest dobry sposób. Znalazłem idealny sposób na grę w Shaq Fu. Podchodzisz do zioma i go lejesz nijak. I jak go lejesz nijak, tak ona odpindol, to dochodzisz do punktu, w którym wygrywasz, bo do niczego innego tu nie dojdziesz w tej grze. Tak. Nie wiem, czy to jest jakieś wyróżnienie, że w ogóle dochodzisz do momentu, w którym wygrywasz, że on upada, a ty nie. Bo nie wiem, czy to jest wyróżnienie, ta gra jest... Powiem wam tak, przy tej grze Brutal Paws of Fury to jest mistrzostwo świata, bo ta gra jest tak beznadziejnie głupia, tak beznadziejnie rozwiązane jest sterowanie. Wolałbym grać Street Fightera 1, czyli Street Fightera niż to. Co, już mnie nie dopuścisz? Już nie, już cześć. Już cześć, kurde, daj coś zjeść. No. Joystick zaraz załatwię, zdechnie mi i tyle z tego będzie. Z tego grania mojego. Beznadziejnego, tak a propos. Ja wiem, że może ja nie jestem obyty w tej grze. Nie wiem. Ja nie wiem. Wydaje mi się, że ja umiem <laughs> grać. Ale tu się po prostu nie da. W tą grę się tak gra. Kończysz wciskając na pałę Po prostu wszystkie dwa przyciski, które masz na joyu. Bo ja mam akurat dwuprzyciskowy joystick. Shaq ma za krótkie nogi, żeby go sięgnąć. Bonzo Diesel ma dłuższe nogi niż Shaq. Ale... O, no co, no. Czasami jest tak, rozumiesz, że chcesz go uderzyć po jajach. Po jajach bij go. Podetnij go, nie wiem, cokolwiek zrób. Przecież to się robi... Weź, jakaś taktyka w tej grze, nie? Taktyka. Pierwsze podcięcie trafia między nogi. I <laughs> to tak sobie to tłumaczę, bo innego tłumaczenia nie mam. Spociłem się już grając w tego gniota. I jest mi z tym fajnie. No. Jebłem na glebę. Przepraszam, ale to właśnie zrobiłem. You lose. Może wybiorę innego przeciwnika. Zlał mi ryj. Czyta się mapa? A skąd mam wiedzieć na mapie, że... Aha, tu nie mogę wejść, bo tu ją pokonałem. Okej, dobra. Tutaj to jest moje dojo. Tutaj jest North Gate. Dobra, idę do North Gate. O nie, learn your man, young man. I'm gonna kick your old ass. Nie, tam nie było tak, ale ja tak mówię. O, i tu grafika zmieniła się. Widać, że z AGA. Wykorzystuje możliwości układów graficznych Amigi 1200 bardzo dobrze. Bardzo dobrze i także lepiej się nie da. Ujach! Dupa tam, dziadku. Znowu się w kulkę zamieniłem. Użyłem tego tajnego ciosu. To jest cios, ekocios, ekologiczny. Co się stało? Wybuch ekran. Ekologiczny cios, nikomu krzywdy nie robi. Nauczenie się tego ciosu nie zużyło w ogóle energii mojej i w ogóle czegokolwiek. Już? <laughs> Fajnie. Fajnie, świetnie. Fajnie, świetnie, super. Czemu statek w tle jest w kolorze takim jak niebo różowym? To jest mgła jakaś. Czepiam się szczegółów. Ja wiem. Chuje tam. Uja! A blokować umiesz? To weź zablokuj. Pokaż, jak się blokuje. Mówiłem, oprócz robienia kuleczki, to on umie jeszcze blokować ryjem. I to wszystko, co on potrafi. Naprawdę. Co tu się dzieje? Jak zablokować oślepiający cios oślepienia? Oj.
Mam dosyć tej gry i miałem nadzieję, że po latach to się zmieni. To się nie zmieniło. Julus, dam sobie ostatnią szansę, zobaczymy jeszcze jakiegoś zioma. I to wszystko. Podsumowanie będzie fajne. Żadne. Ta gra nie zasługuje na podsumowanie, nawet. Ale dobra, zobaczmy sobie, co to jest. Wasteland. A może tutaj? Vagabond? Temple? Vagabond. Venga Boys Temple. O fuck. Ten był kiepski, trudny. A ja z nim nie walczyłem już, aby? Nie, nie walczyłem z nim. Nie wiem, z kim walczyłem. Tam leży dłoń. Ta dłoń tego posągu, co leży na etapie z tym, no, z Balrogiem. Z Balrogiem. Nie, z tym. Jak on ma? Sagatem, przepraszam. Taki posąg leży w Street Fighterze. Sagat, Sagat o. A widzicie, to jest inny całkiem... Jak chcesz zrobić podcięcie, to nie umie. A jak nie chce zrobić podcięcia, to robi podcięcie. I to ma sens, bo wtedy musisz się uczyć, prawda, taktyki, która jest bardzo skomplikowaną rzeczą w tej grze. Kurwa, Shaq. Jak ty skaczesz w ogóle? Ty paralityk, normalnie paralityk, nie? No, <laughs> nie jesteś w stanie zrobić ciosu z wyskoku, który zaatakuje gościa, bo przeskakujesz tego gościa. Latasz jak Żyd po pustym sklepie, przepraszam, ale tak to jest, nie pamiętam tego chyba mówić, bo mi zaraz YouTube film ściągnie. Dobra, złap go, nie wiem, rób coś, głupi ośle. Mam dwa przyciski. Jeden to noga, drugi to noga. Mogę sobie wybrać albo nogę, no i fuck you mu pokazać jeszcze. Mogę wybrać sobie nogę albo nogę. Mam do wyboru. I wymyślę, że wybiorę... A nogę wybiorę może tym razem. Może teraz tym razem wybiorę nogę. Tak jest i noga weszła pięknie i zrobiła mu krzywdy tyle, że aż mi głupio. Może na czas? A może na czas? A może nie? Mi się skończy. Przecież on blokować nie potrafi. Co na czas? Na czas. Dupę czas, nie na czas. Dobra, wiecie co? Mam jeszcze jakiś kredyt? Chyba mam jakiś kredyt jeszcze, nie? Mam jakiś kredyt? Weźcie, mam. A to była pierwsza runda dopiero. Cholera, nie ma gorszej kary, jak druga runda w Shaq Fu. No znowu. Nie. Combination jakieś. Combination Nation. Nie wiem, jak to się stało w ogóle. Jak się stało to, co się stało. Mam też ala cios taki, jak ma ten Guile w Street Fighterze, i który robi też nic. Mam kilka ciosów, które robią nic. Shaq Fu poszedł walczyć. Mógł grać w koszykówkę, to nie, wziął się do walki. I teraz tak, nie wiem, o co biega. Nie umiem. Po prostu nie umiem.
Sorry, ale Human Killing Machine było lepsze. Naprawdę. Bardziej responsywne niż to dziadostwo. O, i to jest ten cios, co Guile ma. A to jest ten cios, co ma... Kto ma taki cios? Chun-Li! Ale zżyna ze Street Fightera. Robię tajny cios. Tajny cios, który jest niczym. Niczym, niczym, niczym... Nie wiem co, niczym Feniks z dupy. Mam jeszcze jedno życie? Mam jeszcze jeden kredyt, prawda? Nie chcę go używać. Dobra, słuchajcie, zrobimy podsumowanie. Robimy po prostu podsumowanie, bo ja nie mogę w tą grę. Ja po prostu nie mogę w tą grę grać i tyle. Nic się nie zmieniło po latach. Po latach się absolutnie nic nie zmieniło. Jest dalej taka kaszanowata, jak była. To jest dobry przykład na to, jak pomysł mógł być dobry, grafika się zgadza, jest ok, wszystko pasuje, gra i buczy, jest fajnie, ale gameplay zawalony na maksa. Nie wiem, przepraszam, co sobie myśleli, robiąc taką grę, ale myślę, że myśleli sobie, że chcą być innowacyjni, że nie mogą zrobić czegoś takiego jak Street Fighter, bo nie mogą równać się z Street Fighterem, bo przecież oni tylko tam w te flashbacki i tak dalej, tego typu rzeczy. No nie tylko, ale między innymi największy hicior chyba, największy chyba nie, ale hicior, no to stworzymy coś podobnego z ruchem postaci. Widział ktoś, żeby ruch postaci przypominał to, co widzieliśmy we flashbacku, a podobno technologia jest użyta ta sama. Ja nie widziałem, żeby to przypominało w jakimkolwiek stopniu to, co widzieliśmy w flashbacku. Nie wiem, może jestem mało spostrzegawczy, ale wydaje mi się, że nie. Że to nie było nic wspólnego z taką grą, z tą grą, z tamtą grą. Nic, zero. Także kicha, kicha totalna i mogli zrobić koszykówkę, ale pewnie jakby zrobili koszykówkę, byłaby też do dupy. Bo co by mieli zrobić? Mogli tego Shaka zostawić w spokoju. To była wersja AGA. Tutaj widzę, wersja AGA, wersja ECS, OCS, nie wiem jak wygląda, znaczy nie pamiętam. Czy gorzej? Wątpię. Pewnie wygląda tak samo, tylko że A, bo AGA to pewnie stwierdzili, że wypuszczą wersję, zgarną kasę jeszcze na posiadaczach Amigi 1200, a co tam, hej, co tam szkodzi? Zbijemy fortunę na tych biednych amigowcach. No i wydali to dziadostwo. Dobra, nie ma sensu dalej dyskutować. Słuchajcie, jeżeli macie jakiś pomysł na grę, którą mógłbym zagrać, może być kaszana, zagram w to, a co, może być cokolwiek tak naprawdę. Piszcie, jak będzie dobra gra, to nie będzie śmiesznie. Nie wiem, czy jest śmiesznie teraz, ale nie będzie w ogóle śmiesznie, tylko będzie spoko. Także proponujcie, piszcie, co byście chcieli zobaczyć, żebym zagrał. A zagram, postaram się, spróbuję, nie wiem, zobaczymy. Na Amidze, albo na Commodorku, albo na Atari małym. Tam wybierajcie, co chcecie. No i tyle. I tak to zostawię. A w tym odcinku to było tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie. Mam nadzieję, że się bawiliście tak samo dobrze jak i ja przy tej grze. <laughs> Pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Zatem witam w cudownej, wspaniałej grze. Nie wiem, dlaczego nie działa mi joystick. A przecież powinien. Nie wiem, co trzeba wcisnąć. Ej, no nie działa mi joystick. Wiecie co to jest za gówno? Myszką, spacją, enterem. <laughs> Jeszcze raz. Za kurwa szajs.